Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co, no cóż, fundamentalnie zmienia zasady gry w internecie. To prawdziwa rewolucja, która dzieje się tu i teraz, na naszych oczach.
Dokładnie tak. I to jest, powiedzmy sobie szczerze, kluczowe pytanie. Generatywna AI potrafi wypluć cały kod w mgnieniu oka. Ale to przecież nie koniec. Co potem? Co dzieje się dalej?
I tu dochodzimy do sedna. Właśnie to nazywa się problemem ostatniej mili. Pomyślmy o tym, to ta frustrująca techniczna dziura pomiędzy momentem, gdy mamy idealny kod, a chwilą, gdy nasza strona jest online i każdy może ją zobaczyć. Dobra, żeby to wszystko miało sens, cofnijmy się na moment w czasie, bo okazuje się, że wrzucenie czegoś do sieci, no, nigdy nie było tak całkiem proste.
Cała historia sieci to w zasadzie historia walki z barierami. Pamiętacie lata 90.? Każdy, kto chciał mieć stronę, musiał być cyfrowym rzemieślnikiem, dłubiącym w HTML-u. Potem przyszedł WordPress i schował ten cały kod za przyjaznymi panelami. W kolejnej dekadzie kreatory typu przeciągnij i upuść pozwoliły budować strony absolutnie każdemu, ale zamknęły nas w swoich systemach. I tak dochodzimy do dzisiaj. AI daje nam kod na tacy, ale paradoksalnie pojawił się nowy problem. Co z tym kodem zrobić?
A wiecie, co jest w tym wszystkim najciekawsze? Że ta nowa rzeczywistość stworzyła zupełnie nowy rodzaj twórcy. Zobaczmy, o kim mowa.
I oto oni. Vibe Coders, czyli, no, kodujący na wyczucie. To nie są typowi programiści. Zapomnijmy o stereotypach. To są ludzie z wizją, z okiem do estetyki. Potrafią powiedzieć AI, jaki efekt chcą osiągnąć. Ich siłą jest intencja, pomysł, a nie to, czy pamiętają składnię CSS-a. Spójrzmy na nich bliżej, bo to jest naprawdę ciekawe. Taki vibe coder, on doskonale wie, co ma robić jego strona, jaka ma być w odbiorze. Ale czy wie, jak wyśrodkować diva? No, niekoniecznie. Jego głównym narzędziem jest okno czatu z AI. A oczekiwania? Cóż, skoro kod powstał w 30 sekund, to publikacja też ma być natychmiastowa. I wtedy pojawia się ściana. Tradycyjny, skomplikowany hosting.
Okej, skoro mamy zupełnie nowy typ twórcy i nowe narzędzia, to logiczne, że potrzebujemy też nowego sposobu na publikację, prawda? A co jeśli jest on tak prosty jak kopiuj wklej?
Spójrzmy na to porównanie. Z jednej strony stara szkoła. Kup domenę, czekaj na jej aktywację, konfiguruj DNS-y, ustawiaj FTP, cała masa technicznych, zniechęcających rzeczy. A z drugiej? Kopiuj, wklej, koniec. To jest ta zmiana, o której mówimy. Cały ten koszmar sprowadzony do dwóch kliknięć. A jak to wygląda w praktyce? No, prościej się chyba nie da. Krok pierwszy. Wybieramy sobie adres dla naszej strony. Działa od razu, bez żadnego czekania. Krok drugi. Wklejamy kod od AI prosto w okno przeglądarki. A potem krok trzeci. Jedno kliknięcie i nasza strona jest widoczna dla całego świata. Po prostu. Dziesiątki skomplikowanych kroków zniknęły.
To jest genialne w swojej prostocie. Ktoś nazwał to schowkiem systemowym internetu. I to idealnie pasuje. Tak jak kopiujemy tekst z jednego dokumentu do drugiego, tak teraz możemy wkleić całą stronę prosto do internetu.
No dobrze, ale co to wszystko oznacza w praktyce? Co staje się możliwe, kiedy ta ostatnia bariera po prostu znika? Zobaczmy kilka przykładów, bo one naprawdę otwierają oczy.
Wyobraźmy sobie na przykład trenera personalnego. Chce dać swoim klientom proste narzędzie – kalkulator kalorii. Kiedyś projekt na tygodnie i spore koszty. Dzisiaj pyta AI o kod, wkleja go i w 5 minut ma gotowe, działające narzędzie na swojej stronie.
Albo coś, co można nazwać jednorazowymi stronami. Urodziny, spotkanie po latach, jakieś lokalne wydarzenie. Zamiast zwykłego posta na Facebooku w minutę można stworzyć dedykowaną stronę z mapką, odliczaniem i wszystkimi informacjami.
A co z szybkością reakcji? W internecie trendy potrafią żyć krócej niż 24 godziny. Ta metoda pozwala działać natychmiast. Pojawia się nowy wiralowy mem? W 3 minuty można stworzyć stronę z jego dźwiękami i podbić TikToka, zanim ktokolwiek inny zdąży zareagować.
To także totalna rewolucja w tym, jak możemy się prezentować. Zamiast wysyłać nudne CV w PDF-ie, można stworzyć interaktywną wizytówkę, która wygląda jak pulpit starego Macintosha, gdzie każda ikonka to inny projekt. A wszystko to bez napisania ani jednej linijki kodu własnoręcznie.
Okej, to wszystko są fajne przykłady, ale spójrzmy na to z lotu ptaka. Bo tu nie chodzi tylko o jakąś nową, sprytną technologię. Jesteśmy świadkami czegoś znacznie większego. Fundamentalnej zmiany w tym, czym w ogóle jest tworzenie w sieci.
Pomyślmy o tym w ten sposób. Do tej pory zawsze istniał swego rodzaju podatek od wdrożenia. Ten cały czas, energia i nerwy, które trzeba było włożyć w publikację. Cóż, ten podatek właśnie został zniesiony. Ostatnia techniczna brama między pomysłem a publicznością została otwarta na oścież.
Od pomysłu do publikacji. W jedno wklejenie. To hasło mówi wszystko, prawda? Cała ta długa droga od iskry w głowie do działającej strony. Teraz to jest jeden, prosty gest. I to prowadzi do najważniejszego wniosku. To jest prawdziwa demokratyzacja sieci. To fundamentalnie zmienia odpowiedź na pytanie, kto może być twórcą w internecie. Otwierają się drzwi dla milionów ludzi, dla których technologia była do tej pory murem nie do przejścia.
Na koniec zostaje jedno pytanie, nad którym chyba warto się zastanowić. Skoro bariery techniczne znikają i jedynym ograniczeniem staje się nasza wyobraźnia, to co byłoby pierwszą rzeczą, którą warto by było powołać do życia w te 60 sekund? Zastanówmy się nad tym. Dzięki.